Moi drodzy, jesteśmy dzisiaj w wyjątkowo bajecznym miejscu i nie jest to kraina Świętego Mikołaja, jak mogłoby się wydawać, a dom Klaudii, Oskara i Nel. Witam Cię bardzo serdecznie, Klaudia.
Cześć, mam nadzieję, że jednak jest to kraina Świętego Mikołaja, przynajmniej tak mówimy naszym dziewczynkom. Przed wejściem jest skrzynka na listy, tam trafiają po prostu pomysły na prezenty dla dzieciaczków i się śmieję, że oświetliliśmy dom z myślą o tym, że mówimy Nelci, Hani, zobacz, Święty Mikołaj będzie wszystko widział, <laughs> więc na pewno dotrze. Więc tak, wiesz, ciszej z tą myślą.
No dobrze, dobrze.
<laughs>
Na szczęście Nel jest teraz w przedszkolu. Mam nadzieję, że kiedyś obejrzy ten wywiad i zobaczy, jak tu jest wspaniale, ale żeby tak było, no to musieliście chyba włożyć w to wiele pracy. Kto w ogóle wpadł na pomysł, aby to wszystko tak wyglądało?
U mnie co roku, w ogóle grudzień i święta to jest taki mój ulubiony czas i zawsze tak było. Niezależnie gdzie mieszkałam, to czy jak miałam małe mieszkanko, to miałam specjalnie wynajęte takie pomieszczenie w bloku, gdzie trzymałam wszystkie ozdoby, dekoracje do filmików. Ja bardzo lubię w ogóle tak ozdabiać swój dom okazjonalnie, czy jak są jakieś różne tematy, czy nawet po prostu jesień, no to tych rzeczy tutaj przybywa i te dekoracje się zmieniają. Od zawsze to lubiłam i to było gdzieś tak jakąś taką moją pasją i sprawiało mi ogromną radość. Teraz jak mamy taki dom, gdzie mam większą przestrzeń i jakby takie możliwości i oczywiście też jestem influencerem, nagrywam, więc mam taką jeszcze większą motywację do tego, żeby tą przestrzeń pięknie aranżować. No i to tak się po prostu spełniamy z pasji. I mój Oskar też bardzo lubi taki, my jesteśmy trochę takimi domownikami, więc i ten dom, wybór tego domu i to, żeby tu było tak przyjemnie i ciepło, jest dla nas najważniejsze, no bo spędzamy tu bardzo dużo czasu i jakby obydwoje mamy takie charaktery, że jednak wszystko ciągniemy do domu. Inni lubią, nie stawiają tak na przykład na dom, lubią, nie wiem, gdzieś tam podróżować, wyjeżdżać, dla nich nie ma jakby takiego znaczenia. Dla nas to, co jest w domu, jest ogromnym znaczeniem, bo to nam daje radość.
A jak ty na przykład wspominasz swoje dzieciństwo właśnie w tym okresie świąt? Jak u was wyglądały święta?
Na pewno bardzo domowo, kojarzy mi się z tym, że mama dużo jakby gotowała, ale faktycznie taki okres, jak już ja nawet byłam takim dzieckiem i świadomości, to od zawsze miałam właśnie coś takiego, że chciałam, żeby było udekorowane i sama znosiłam jakieś gałązki, Moja mama tak nie do końca lubiła takie rzeczy, chociaż też jest bardzo artystycznie tak uzdolniona i ona mnie tych rzeczy nauczyła, natomiast takim motorem do tego, żeby dekorować i żeby zawsze było odświętnie, to byłam ja, więc ja jej zawsze znosiłam wszystkie szyszki, coś sobie wypatrzyłam w szkole, na jakichś zajęciach plastycznych i robiłam w całym domu dekoracje, ale natomiast mój dom zawsze był taki ciepły i otwarty i pełno, pełno ludzi, może nawet jakby czegoś brakowało, to i tak zawsze moja mama wszystkich uwielbiała gościć i tak jesteśmy nauczeni i trochę tak jest w tym naszym domu, że ja się śmieję, że jesteśmy tak otwarci, że nikogo nie zapraszamy, a ci ludzie naprawdę do nas gną i jest tu zawsze pełno osób.
To prawda. Potwierdzam i dziękujemy bardzo, że też możemy się tu znaleźć i popatrzeć i poczuć, tak jak no wspomniałaś, jakbyśmy byli w krainie tego świętego Mikołaja, ale tak się zastanawiam, Klaudia, bo no naprawdę ilość dekoracji, ilość światełek zarówno wewnątrz domu, jak i na zewnątrz jest ogromna. Jaki jest w ogóle koszt udekorowania na święta waszego domu?
My sobie na przykład część rzeczy zbieraliśmy, bo jak się wprowadziliśmy, w ogóle mój Oskar uwielbia w ogóle lampki i to było jego marzenie, żeby były ubrane drzewka i te drzewka się świecą cały rok. Niezależnie czy jest zima, one się latem świecą, są poubierane po całości, znaczy tak, ubieraliśmy je stopniowo, bo jest to naprawdę duże wyzwanie do tego, żeby ubrać wielkie drzewa, a my chcieliśmy naprawdę, żeby to było imponujące, a nie, że ubierzemy sobie jakieś tam drzewko, powiesimy girlandę, więc w pierwszym roku, jak się wprowadziliśmy, obwiesiliśmy lampkami do pnia, tyle ile mogliśmy. W kolejnym roku odłożyliśmy sobie na to budżet, wzięliśmy podnośnik, zamontowaliśmy wyżej i wyżej i dokładamy te drzewka, więc to było takie stopniowe po prostu dekorowanie. Część rzeczy jest po prostu wypożyczona, więc normalnie showroomujemy te duże bombki, bo mimo że wybudowaliśmy specjalne pomieszczenie i ja miałam wynajęty tutaj hangar, ale niestety nie mieszczę się z tymi wszystkimi rzeczami. No a co roku tak po prostu chcemy, żeby wyglądało inaczej, no też ze względu na to, żeby trochę inspirować tych ludzi. Te trendy się zmieniają i nie jesteś w stanie wszystkiego kupić i też bez sensu wydawać na wszystko, jakby wydaje mi się, że pieniądze, gdzie ktoś inny później za chwilę może z tego skorzystać i te dekoracje nadal będą pracowały, będą u dziewczyn, które się tym zajmują, wynajmowane na eventy i uważam, że to też jest bardzo fajne rozwiązanie.
A wspomniałaś o tym budżecie i tak sobie myślę, no bo też te ceny prądu, no nie oszukujmy się, z roku na rok są coraz wyższe. Czyli ten budżet też musicie zwiększać.
No tak, no my mamy takie dosyć duże rozwiązania, mamy panele, no ale oczywiście no, i światełka to nie jest duży koszt. Ja myślę, że w ogóle cały dom naprawdę jest dosyć dużym wyzwaniem i bardzo dużo jakby prądu ciągnie, mimo że mamy wszystkie takie najlepsze systemy pomontowane, które mają być energooszczędne, jeśli, nie wiem, coś daje ciepło, coś innego chłodzi i jakby są te rozwiązania, to już Oskar bardziej wie, mimo że mi wiele razy tłumaczył, no to ja nie jestem jakimś super ekspertem, więc nie chcę tutaj jakichś głupot wam naopowiadać, natomiast mamy rozwiązanie takie, żeby to było oszczędne, a i same lampki to są LEDy, one nie zużywają takiej ilości prądu. Myślę, że woda gotująca na czajnik więcej potrafi zużyć niż lampki na choince.
Oskar niestety pojechał, więc nie mogę go zapytać, ale mogę zapytać ciebie, Klaudia, na przykład właśnie taki miesięczny koszt utrzymania domu. To on jest wysoki w twoim odczuciu?
Jest bardzo wysoki, w sumie nawet tak nie zakładaliśmy. Ja się nie spodziewałam, zawsze mieszkałam w małym mieszkanku, gdzie miałam wspólnotę mieszkaniową, więc wszystkie rzeczy, które dotyczą renowacji domu, no bo jak się mamy dom, no to wiadomo, że zawsze coś trzeba zrobić, coś trzeba naprawić, wymienić, coś się psuje. Mieszkasz w mieszkaniu, nic cię nie interesuje i nagle tych wszystkich rzeczy zupełnie nie widzisz. No i ten dom jest wymagający, przez to, że jest bardzo nowoczesny, ma bardzo dużo takich elektroniki w sobie, więc no to też się zużywa i wymaga pracy.
Rozumiem, że nie chcesz podać kwoty.
Nie, kwoty nie chcę podać, nawet sama do końca gdzieś tam dzielimy się tymi opłatami razem z Oskarem, natomiast nie wiem do końca, ile to jest.
Dobrze, to w takim razie tu postawmy kropkę.